Jak to jest w takiej, czy jak masz takie doświadczenia jak ty i tyle razy właśnie gdzieś tam ci się udało, no powiem tak mocno, uciec śmierci, czy to ci daje takie poczucie nieśmiertelności, czy właśnie takie, wiesz, że właściwie ja to, że właśnie się nie boisz, czy właśnie daje ci taką świadomość, że właściwie każdy dzień może być ostatnim?
Każdy dzień może być ostatnim. <laughs> Oczywiście, że mam, wiesz, doświadczenia takie z pogranicza życia i śmierci, które sprawiają, że może nie tyle, że czujesz się nieśmiertelna, bo to absolutnie nie jest prawda, tylko czujesz, że w wielu sytuacjach możesz sobie poradzić. Że masz większe możliwości, niż ci się wydaje, że masz, że to niemożliwe naprawdę nie istnieje, tak? Że jesteś w stanie znaleźć wyjście z każdej, prawie z każdej sytuacji, tak? A jeśli jeszcze znajdą się ludzie wspierający dookoła, to tym bardziej. Mnie te doświadczenia nauczyły celebrować życie, cenić życie, cenić, wiesz, każdy dzień i każde spotkanie. I na pewno nie byłabym tym, kim jestem, gdyby nie te doświadczenia właśnie. Ale ważna rzecz, słuchajcie, nie ma ludzi, którzy się nie boją. To jest albo to jest niemożliwe, albo mamy do czynienia z kimś, kto ma, wiesz, głębokie jednak zaburzenia.